Nie. No wyprzedził na podwójny ciągły. Nie no, po prostu no comments.
Do auta w Radiu Z. A propos auta, to policja w Anglii zatrzymała faceta, który od 70 lat jeździł bez prawa jazdy i była to pierwsza kontrola w jego życiu. Myślę, że wywiad z tym.
Zakaz wyprzedzania.
I przez wysepkę ledwo się wyrobił.
Tam się ledwo wyrobił. Przypieprzył.
Cóż to jakiś... Skąd on się tu brat wziął?
Zajebiście.
Nie.
Masz sekunda, żeby to cofnąć.
Grozisz mi?
Proszę cię, grzecznie odjedź. Proszę cię.
Ja mam czas.
Gryle za chwilę i się skończy. Kurwa, grzeszniaku.
Halo, Dzień dobry, witam. Krzysztof Grzor. Dzień dobry, panie Krzysztofie. No toż nie tracimy czasu, o co tym państwem się rozchodziło?
No moim zdaniem o kara, czyli taczka.
Pochmurny w całej Polsce, im bardziej na południowy wschód, tym więcej deszczu, a w górach także deszcz ze śniegiem. Do tego silniejsze podmuchy wiatru, najmocniej wieje na południu i nad samym morzem. 8 stopni jest na Podkarpaciu, 10 na Mazowszu i w Łódzkiem, do 13 na zachodzie.
Za 400 metrów na rondzie pierwszy zjazd.
Pamiętacie film z czerwca ubiegłego roku? Pokazałem w nim, że z powodu złego oznakowania na ulicy Miechowickiej wszystkie pojazdy skręcające w prawo na nowo wybudowanym rondzie łamią przepisy. Oczywiście, jak zwykle, urzędnicy prezydenta Ryszarda Brejzy nie chcieli się z tym zgodzić.
Z pisma, które wtedy mi przysłali, wychodziło, że oni nawet nie rozumieją, w czym jest problem.
Przed chwilą popełniłem wykroczenie w ruchu drogowym, gdyż skręciłem w prawo mimo obowiązującego zakazu jazdy w prawo wyrażonego znakiem B22. A to z tego powodu, że ten znak obowiązuje do najbliższego skrzyżowania. A najbliższe skrzyżowanie niestety jest dopiero na rondzie, czyli na skrzyżowaniu z ulicą Szymborską. Gdyż ulica Marii Kownackiej nie jest drogą twardą, więc tutaj nie ma skrzyżowania, więc ten znak nie dotyczy tak naprawdę tej drogi, tylko obowiązuje aż do skrzyżowania z drogą twardą, czyli ulicą Szymborską.
Ale widać w końcu do nich dotarło, bo dzisiaj na przejażdżce rowerowej zauważyłem pewne zmiany. Zniknął znak B22, zakaz skrętu w prawo oraz odwrócono ruch na ulicy Kownackiej. I teraz wreszcie można skręcić z ulicy Miechowickiej w prawo w ulicę Szymborską bez łamania przepisów. Czyli znów wyszło na moje.